Cześć, z tej strony Karina z Medyki dziewięćdziesiąt jeden. Dzisiaj pokażę Wam krótki unboxing, jak połączyć ultrasonograf z Wi-Fi z aplikacją. Widzimy tutaj ładowarkę i nasz ultrasonograf. Żeby włączyć ultrasonograf, naciskamy przycisk i chwilę czekamy. Po chwili pojawia nam się ikona baterii, że łączy się z Wi-Fi. W ustawieniach wybieramy odpowiednią sieć. Będzie to ta zaczynająca się na K C. Musimy wpisać hasło. Hasło to wszystkie litery i liczby po S N. Wszystko wpisujemy małymi literami. Po wpisaniu hasła możemy zacząć korzystać z aplikacji. Gdy już jesteśmy gotowi i mamy żel, możemy przystąpić do badania. W naszym przykładzie badamy brzuszek. Możemy sobie ustawić różne pole widzenia, szersze i węższe. Badanie można zapisać w aplikacji. Po prawej stronie mamy godzinę i datę. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na naszą stronę w w w kropka medica dziewięćdziesiąt jeden kropka com.